Wydawnictwo Erxos przedstawia Kamila Szczepańska-Górna. 98% Klary. Czyta Filip Kosior. Nagranie Pique Voice Audiobooki. Podszedł do krzesła, na którym siedziała Klara. Stanął za nią i oparł dłonie na jej ramionach. Spięła się, co przyjął z niewielką satysfakcją. Wciąż wpatrywała się gdzieś w bok, niechętna do ujrzenia wylewającego się z twarzy Macieja przerażenia. Ten tylko patrzył na ich oprawcę, kręcąc cały czas głową. Mówię prawdę. To nie ja zabrałem te dokumenty. Nawet nie wiem, o jakie dokumenty chodzi, na miłość boską. Teraz Max pokręcił głową. Boga to ty w to nie mieszaj. Złości się na ciebie za kłamstwa, jakimi mnie raczysz. Przesunął lewą dłonią wzdłuż barku Klary w górę i pomasował delikatnie miejsce na jej szyi, gdzie wcześniej tego dnia tkwiła igła. Szarpnęła się mocno, zagryzając z całej siły wargi. Nie podobało jej się to, w jaki sposób na niego reagowała. Nie chciała dawać mu satysfakcji. Psychopata, który idealnie wypełnia swój rytuał, to psychopata, który za chwilę cię zabije. Spokojnie, mała. Na ciebie przyjdzie jeszcze czas. Wyszeptał jej do ucha i przeszedł obok, zbliżając się do stolika. Na niewielki wacik rozpylił środek antyseptyczny, którego zapach wywołał u Klary dreszcze na całym ciele. Maciej przyglądał się przerażony i niepewny, kiedy Max przetarł mu zagłębienie pomiędzy kciukiem a palcem wskazującym prawej dłoni. Co ty robisz? Przestań, ja nie wziąłem tych dokumentów. Przysięgam. Maciej wypluwał z siebie słowa z wiarą w ich prawdziwość. Max pokręcił tylko głową. Klara już wiedziała, że morderca zaczyna się irytować. Na tyle, na ile zdołała go poznać, nie lubił krzykaczy. Nie lubił też, gdy coś nie szło po jego myśli. Maciej, gdybym za każdym razem, kiedy ktoś mi coś przysięgał, dostawał dziewicę, mógłbym stworzyć już 20. harem dla amatorów islamu. Przestań więc pierdolić i odpowiedz na pytanie, skoro grzecznie pytam.